Cześć, witam Was na kanale Biotop Aquarium T V. A w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam złożyć trochę spóźnione życzenia świąteczne. Z uwagi na to, że dla mnie święta są czasem wyjazdów i po prostu nie mogłem tego mm, nagrać ani w Wigilię, ani w jakikolwiek dzień świąt. Także życzę Wam e, wszystkim no już spóźnionych, spokojnych świąt, ale też w sumie szczęśliwego nowego roku, z którym się na szczęście nie spóźniłem. No, również Wam życzę w nadchodzącym roku i w tym właśnie czasie teraz sukcesów w akwarystyce oraz zdrowia po prostu. Tak, no bo to chyba jest najważniejsze. No i dobra, teraz co do tych wyjazdów, bo na tym też chciałem się skupić. Jak wiadomo, mm, kiedy mm, się wyjeżdża i to dosyć daleko, tak było w moim przypadku, no to nie można samemu doglądać akwariów. Ja miałem tą, mm, tą mm, przewagę, można <laughs> powiedzieć, yy, tą korzyść, że yy, z akwariami została pewna osoba z mojej rodziny, tyle że ta osoba nie znała się na akwarystyce za bardzo. Yy, no więc przygotowałem specjalnie swoje zbiorniki na właśnie wyjazd. Jak widać, po tygodniu wszystko zachowało się w porządku. To teraz zacznę od tego, jak to w ogóle przygotowałem. Otóż tak, w takich pojemnikach wsypałem dawki pokarmu dla ryb. Uwzględniłem tutaj dwu, dwudniową głodówkę, nie jednodniową, tylko właśnie dwudniową, tak zrobiłem. No i wszystko tam opisałem na kartce, jak kiedy, co kiedy dawać i tak dalej. No i wykorzystałem takie akurat pudełeczka, ponieważ miałem tylko chyba trzy takie worki. Jakoś się zgromadziły. No tak to wygląda. No, następnie tak, wyczyściłem filtry. Ten już po tygodniu i tak syfem strasznie zaszedł, więc będę go musiał wyczyścić. Ale do tego, co będę musiał zrobić dzisiaj, no to za chwilę przejdę. Yy, natomiast i też również przed kolejnym wyjazdem. Yy, natomiast yy, co jeszcze zrobiłem? Yy, no to właśnie oprócz tem wyczyszczenia, yy, yy, też yy, zrobienia dawek, opisałem, co, co trzeba robić. Yy, Zrobiłem, albo inaczej, nie zrobiłem y, pewnej rzeczy, którą robiłem wcześniej. Y, no i tak y, trochę gorszym stanie mi się zbiorniki y, od... Y, no, mi się tam przechowywały zbiorniki. Natomiast, że tak to ujmę. Natomiast, czyli właśnie nie podmieniałem wody. Z tego, co gdzieś tam wyczytałem, czy też obejrzałem na którymś kanale na YouTubie, to właśnie kiedy się podmienia tak przed wyjazdem, to, to wtedy można sobie <laughs> właśnie zniszczyć akwarium, ponieważ do akwarium wchodzi jednak inna woda o innych trochę parametrach. Jednak yy, tak, zawsze to robiłem i jakoś nie zdawałem sobie sprawy, czy, czy też nawet nie myślałem, że może to mieć takie skutki, natomiast no teraz tego nie robiłem i jestem z tego bardzo zadowolony, więc mogę taką metodę polecić. Jest taka. W tym na przykład zbiorniku tutaj trzeba było tylko włączać i wyłączać tam światło i filtr, ponieważ wrzuciłem liść ketapangu cały, no i one sobie go skubią, krewetki. Dlatego według mnie, no tam gdzie można, no to, to za bardzo nie prośmy drugiej osoby o karmienie. Jeżeli w ogóle mamy taką możliwość, żeby poprosić jakąkolwiek inną osobę o to, żeby nam karmiła tutaj naszych podopiecznych. Ha, i co do zbiornika tutaj z tymi krewetkami Amano, yy, no to tak patrzę, to żadna mi nie przeżyła, ale nie jestem pewien, czy w ogóle nawet kiedy wyjeżdżałem, to yy, jakakolwiek żyła. Przypominam, to jest dziesięć litrów, yy, taka kosteczka. Tak, natomiast tutaj dzisiaj zobaczyłem, że któraś krewetka Amano jeszcze ma jajka. Być może to jest ta, chociaż tutaj nie widzę. Mm. No dobra, w każdym razie yy, ma jajka, więc na pewno dzisiaj będę ją przenosił jeszcze do tego akwarium. Yy, Wcześniej zrobiłem to za późno, bo zrobiłem to na dzień przed wylęgiem młodych. No i część jajek niestety krewetki zrzuciły, bo wcześniej miałem dwie właśnie krewetki, które miały jajka. Dobra, a jeszcze a propos tego, co mam dzisiaj zrobić, to tak. Wyczyszczę sobie filtr, tutaj już szyby przetarłem. Co tam jeszcze? Wyczyszczę też w wagumi ten filtr. Tutaj też wszystko mi się dobrze zachowało. Tamtym również zmieniłem świetlówkę, ponieważ się przepaliła, no ale to tak swoją drogą. No i co jeszcze? Wody na pewno nie będę podmieniał, ponieważ jutro też wyjeżdżam. Tak w sumie dzisiaj to tylko jestem yy, przejazdem. Aha, i na pewno tutaj szybę wytrę, ponieważ kiryski yy, mi tutaj trochę mm, ochlapały, kiedy sobie wyskakiwały. No i co jeszcze? No to w sumie wszystko, no oprócz oczywiście <laughs> karmienia ryb, no to yy, tak. Aha, no i jeszcze jedno a propos, yy, a propos przygotowań do, yy, do, do, do wyjazdu. Yy, lepiej zainstalować sobie
Tutaj włączniki czasowe, takie timery. Ja to mam w dwóch akwariach, a
<clears throat> mam listwę po prostu, więc to też zapalenie tego nie jest jakoś szczególnie trudne. No, natomiast to się zapala samo, oto. I no i to chyba dzięki temu też trochę przetrwało, ponieważ to nie było zależne od, powiedzmy, widzimisię osoby, która, która obsługiwała te akwaria. Natomiast tak, nie pisałem w tej instrukcji właśnie jeszcze jedno, ile ma się świecić akwarium to, i też od której do której godziny. No właśnie, ponieważ posiadam albo takie timery, a oraz u krabów, no to tak, no w sumie cały dzień jeden nawet się kiedyś tak było, że nie świeciło światło ani filtr nie działał, ponieważ mm, byłem w, poza domem, no i, no i przeżyło wszystko. No to dobra, jeszcze na pewno dzisiaj pojawią się y, jeden albo dwa odcinki. Myślę, że dwa. Jeden to będzie odcinek, że tak powiem, specjalny, a drugi to będzie mm, odcinek z zakładania akwarium y, takiego, mm, można powiedzieć, hodowlanego dla krewetki Amano y, z jajkami. No to dobra. Mm, czyli co, jeszcze raz życzę Wam wszystkim y, spokojnych świąt, już w sumie spokojnego nowego roku. No i właśnie sukcesów w akwarystyce. No to dziękuję bardzo. Do następnego odcinka. Cześć.